My na pewno też o to cały czas walczyliśmy, tak? Wcześniej składaliśmy deklarację, że będziemy robić wszystko, żeby tych kibiców było jak najwięcej. I na pewno ten prognostyk, jaki właśnie tutaj teraz mówicie, że będzie cały stadion, jest na pewno dla nas bardzo budujący. My jesteśmy bardzo zadowoleni. No i na pewno mogę obiecać, że nasza postawa będzie tak jak w ostatnich meczach, tak? Gdzieś tam będziemy napierać do przodu. Na pewno nie ułatwimy Legii tutaj tego spotkania i walki o to mistrzostwo. Na pewno muszą być o tym przekonani, że tutaj będzie ciężko, tym bardziej będzie tylu naszych kibiców. Oni na to zasługują, żeby walczyć dla nich i tym bardziej wiadomo, będzie ten młyn. Inaczej się gra przy takich meczach i będziemy robić wszystko, żeby zająć te piąte miejsce.
Urywaliście punkty faworytom, pretendentom do tytułu mistrzowskiego, ale niektórzy twierdzą, że Legii punktów urwać się nie da.
A no to zobaczymy już w meczu w niedzielę, tak? Wiadomo, standardowo przed sezonem każdy gdzieś tam nas spisywał na straty i utrzyliśmy nosa. No i teraz postaramy się zrobić to samo, tak? Na pewno nie będzie tutaj Legii łatwo, chociaż wiemy, że ona też walczy o mistrzostwo i to nie będzie łatwy mecz, no ale my o tym nie myślimy, skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie. Będziemy grać dla naszych kibiców, oni na to zasługują, tym bardziej, że tyle ich przychodzi i Korona cały czas będzie o to walczyć, żeby tych ludzi było jak najwięcej na tym stadionie.
Drużyna Legii w każdym razie nie wywoła u was drżenia nóg przed wejściem na murawę.
Nie, absolutnie. Wcześniej te mecze też na pewno tutaj pokazały wszystkim, że każdemu możemy stawić czoła. Wiadomo, tutaj wpadka na Lechu Poznań, no ale mimo wszystko też graliśmy bardzo dobre, bardzo dobre spotkanie. Już tam wiadomo, nie grzebmy, czy był karny, czy nie był karny. Mimo tego, jakby się mecz nie ułożył, to na pewno też, mam nadzieję, kibice byli z nas zadowoleni po tym meczu.
No bo dwa mecze z Legią w tym sezonie za wami, nawet ten przegrany tutaj 2-4, ale w trudnym bardzo dla was momencie, ale postawiliście się wtedy, postraszyliście Legię. To spotkanie w Warszawie bezbramkowo zremisowane, będąc Korona zespołem pewnie lepszym i bliższym zwycięstwa, więc to nie jest tak, że stoicie na straconej pozycji, tylko po prostu jeśli zagracie swoje, to można tutaj powalczyć pewnie nawet o 3 punkty.
My na pewno będziemy grali swoje, teraz w zależności od tego, jak zagra Legia, tak? No ale ona zagra tak na tyle, ile my im pozwolimy w tym meczu, a będziemy pozwalać na jak najmniej. Będziemy robić to, co nam będzie kazał trener. Jak na razie widać, że to wszystko skutkuje. Cała jego taktyka, cała jego myśl. Na pewno my mu bardzo mocno ufamy w tym wszystkim i na pewno to się podoba nie tylko nam, nie tylko trenerowi, ale także wierzę, że też ludziom, którzy przychodzą na ten stadion. No i to nawet pokazuje, że oni przychodząc wierzą w nas. My nie gramy już tutaj o żadne puchary ani nic, a jednak ta frekwencja gdzieś naprawdę bardzo się tutaj podreperowała po tym wszystkim, bo wcześniej było po 6-7 tysięcy, teraz jest 2 razy tyle. Także serce się cieszy.
I mam nadzieję, że w niedzielę też będziemy się wszyscy cieszyć.
Dla trenera i dla kilku z Was będzie to być może pożegnalny mecz przed kieleckimi kibicami, bo wiemy, że te zmiany się szykują i trener odejdzie i pewnie też pewna grupa zawodników, więc to jest też chyba okazja, żeby gdzieś tam się spiąć na nowo jeszcze raz i zagrać fajny mecz dla kibiców.
No tak, wiadomo, my tutaj cały czas nam trener powtarza, że gramy dla kibiców. Teraz tylko i wyłącznie to nam zostało, a my z chłopakami cały czas mówimy, że będzie grać nie tylko dla tych ludzi, którzy tutaj przyjdą, ale też dla trenera, tak? Także będziemy się starać, żeby właśnie tutaj trener był z nas zadowolony po tym meczu, bo u niego nie ma tak tylko, że po zwycięstwo podchodzi na sklepie, nawet jeżeli przegraliśmy na meczu, to też był z nas bardzo zadowolony. Cały czas stara się wyciągać te plusy. No i na pewno w jakiś sposób trzeba będzie się tutaj odwdzięczyć. Nie wiadomo co do chłopaków, kto zostanie, kto będzie grał, nie chcę się na ten temat wypowiadać, bo to nie wiadomo. No ale wiadomo, gramy teraz dla kibiców i dla trenera.